Witam. Dzisiaj zamówiłem pompę Sylmetu do Ursusa C360 do układu olejowego w silniku. Smarowanie na wale tak zwane. Wziąłem sobie tą wersję tak zwaną wzmacnianą, która tłoczy olej 14,5 litra tam na minutę przy 800 obrotach pompy. I chciałem pokazać właśnie różnicę, jaka jest różnica może w wyglądzie, wielkości, bo jako wygląd prawie jest taka sama. Być może ja mam tutaj nowszy typ, a przysłali mi starszy typ, a to nie gra roli. Bo tu jest, się różni właśnie tym zaworem, że tu u mnie tego zaworu nie ma na wierzchu, jest tu schowany właśnie tu. <clears throat> A różni się po prostu, ta ma 11,5 litra na minutę wydajności, a ta ma właśnie 14,5 litra. Ja tam miałem awarię chyba 13, nie wiem, października to było, czy kiedyś, czy tam listopada, nie pamiętam już, na którym filmie tam będzie. Teraz właśnie pokażę, w moim przypadku właśnie tak jest, że jest pompa szersza, ta zwiększonej wydajności. Tu tak troszeczkę ciężko będzie pokazać to, ale jakoś pójdzie. Obudowa jest. Samemu to tak łapska, nie ma jak nawet przyłożyć, to zasłonią widzę. Obudowa jest szersza, widać, nie? Ta na dole czerwono jest o centymetr gdzieś, jakby to powiedzieć, tym jest węższa ta czerwono, a ta nowo jest szersza. No chcę to pokazać, ale łapska nie idzie utrzymać, ale już wezmę jakiś wskaźniczek. Tu jest stara pompa, widać od śruby tutaj pokrywka jest i tu jest staro, a tu jest nowo. To jest właśnie gdzieś o centymetr. Te koła zębate w tej pompie powinny być, jakby to powiedzieć, dłuższe. I zobaczymy po zamontowaniu, jakie będzie ciśnienie. Przy tym miałem dwie atmosfery, czy tam dwa bary. A teraz zobaczymy. Dzięki za uwagę. Zapraszam na następny film po złożeniu.